Cześć, witajcie, prezenter Alien, kłaniam się i w dzisiejszym odcinku na szybkiego pokażę Wam, jak taką magiczną żółtą kartę, za chwilę Wam pokażę, jak ona wygląda z drugiej strony, jest to karta OV-chipkaart, jak widzicie, tyle, że to nie jest karta Anonymous, czyli niebieska, która nie ma zdjęcia i nie jest przypisana personalnie, tylko jest to karta, która jest przypisana pod daną osobę. Pokażę Wam, jak tą kartę uzupełnić online oraz pokażę Wam, jak odebrać kredyt, bo to jest najważniejsze. Ostatnio dość sporo osób na mediach społecznościowych zaczęło zadawać pytanie, a jak ja mam zrobić, bo uzupełniłam kartę online, uzupełniłem kartę online i najzwyczajniej w świecie nie otrzymałam kredytu, bo patrzę i nie ma. No bo trik polega na tym, że online tą kartę możemy zalać, ale powiedzmy, że fizycznie przed odjazdem autobusu musimy ten kredyt odebrać z chmury. A więc zaczynamy. Pierwsze co, to spójrzcie na kartę. Karta jest w ten sposób. Pod moim palcem znajduje się nazwisko osoby, tutaj się znajduje wasze zdjęcie. Ja oczywiście tego nie będę pokazywał. Najważniejsza rzecz, poczekajcie, to sobie takie RODO zrobimy w ten sposób. Najważniejsza rzecz to jest ten numer tutaj karty. Za chwilę ten numer karty pokażę Wam, gdzie wprowadzamy i w jaki sposób kupujemy numer karty. Możecie sobie spokojnie zobaczyć. Tutaj u góry macie datę ważności karty. To też jest bardzo istotne, tak jak sobie to widzicie. A więc zaczynamy. Mamy kartę. Co dalej potrzebujemy? Mianowicie, ja tutaj tylko jeszcze poproszę, żeby sobie osoba odblokowała. Dzięki, operator. Mamy coś takiego. Operator, pytanie, czy mogę pulpit twój pokazać z tymi aplikacjami? On tak wygląda. Mogę?
Mhm.
Okej. Posiadamy aplikację OV-chipkaart. Naciskamy aplikację i teraz zaczyna się najlepsza zabawa. Oczywiście na dole mamy przypisany nick, bo możemy jako nick sobie przypisać i mamy kredyt minus 80 centów. Ktoś zada pytanie, dlaczego minus 80? Dlatego, że karta pozwala wsiąść do autobusu, zaznaczam, lub tramwaju, ewentualnie metra, jeśli nasza kwota na karcie nie jest poniżej 75 centów. Dlatego, że mniej więcej 70 centów do 75 to jest ten start jazda tak zwana, zaczynamy jechać. Jak to na to wychodzi, tu na karcie bodajże było 80 centów, więc osoba zeszła na minus 80, czyli euro 60 miała za travel. Pamiętajcie, że te karty, na tą kartę możecie na pociąg wykupić sobie zniżkę 40%, o tym będzie w innym odcinku, jak i również na tą kartę możecie sobie wykupić abonament. Mało tego, jeśli macie na przykład abonament, O tym będzie też w następnym odcinku, tylko w skrócie Wam powiem. Możecie poza abonamentem najzwyczajniej w świecie sobie też zalać kartę i korzystać na przykład z pociągu. Pamiętajcie, że kiedy macie zniżkę 40% na tą kartę, wejście do dworca, na teren dworca i rozpoczęcie jazdy pociągiem zaczyna się od 10 euro. Ale jeśli nie macie zniżki 40%, wtedy jazda zaczyna się od 20 euro. Musimy mieć 20 euro na karcie, żeby minąć bramki, ale o tym w kolejnym odcinku. A więc pędzimy. Mamy sobie Travel History, czyli możemy sprawdzić swoją historię i zobaczmy, ostatnio, tam wcale się nie pomyliłem, euro 59 zostało zapłacone. Oczywiście tutaj mamy zapomniane wylogowanie się. Jeśli nie wylogujemy się przez bramkę, nie odbijemy się w autobusie, w tramwaju, nic straconego. Wchodzimy w tą opcję, przenosi nas na Uitcheck Gemist i tutaj zaznaczamy sobie numer karty naszej, wprowadzamy, ile zapłaciliśmy w totalu, Volgende step i oczywiście kwota jest nam wrócona, ale to nas nie interesuje. Tutaj jest dość ważne, na tej mapie pokazuje nam teraz w okolicy, bo jesteśmy tutaj w okolicy, najzwyczajniej w świecie, gdzie są automaty, w których możemy odebrać kredyt na tą kartę. Tak, ten kredyt, który będziemy zalewać. A więc cofamy i klikamy najważniejsze, order credit. No i oczywiście akceptujemy ciastka i zaczynamy. I teraz sobie wprowadzamy numer karty. No to mamy sobie 35. Pozwólcie, że ja to sobie na spokojnie wprowadzę. 28 0 4 0 0. Oczywiście jak ktoś chce, to może zalać tą kartę. 8 9 1 3 0 6. I pamiętajcie, żeby dokładnie sprawdzić numer wprowadzony. 3528 0400 to jest ten pierwsze karty. 89 13 06 71. Kartę mamy poprawnie wprowadzoną. A więc kartę sobie odkładamy. Zaznaczamy kwotę, którą chcemy doładować. Najważniejsza rzecz to jest taka, że możemy maksymalnie 50, a minimalnie 10. Tą kartę na potrzeby tego materiału zalejemy zadychę. Oczywiście tutaj adres wbijamy sobie i akceptujemy na dole tym ptaszkiem. Następnie robimy pay, czyli płatność. I tutaj, jak widzicie, wyświetla nam się okno iDeala. iDeal w Holandii to jest płatność natychmiastowa. Ona pozwala nam zapłacić w ciągu dosłownie sekundy. A więc wybieramy swój bank. Bankiem tutaj jest w tym momencie ING. Robimy continue. I teraz aplikacja pyta, czy chcesz przez stronę, czy chcesz poprzez Bankering aplikację. Bankering aplikację klikamy. Tutaj na chwilę Was poprosimy operatora.
Tak, odciskiem palca sobie zaakceptował. Wyświetla Wam się OV-chipkaart Translink System by Bucaro, co oznacza, że prosimy o, nie pokażę Wam, ile tam jest, prosimy o płatność.
Nazwisko.
Na dole sobie, tutaj sobie zasłonimy, na dole sobie zaznaczamy maila, żeby nam mail został wysłany ze strony ING banku lub innego banku, że mamy potwierdzenie. OK, robimy pay. Teraz wbijamy i teraz mamy complete order. Robimy kompletny order i pokazuje nam, że możemy się z tej aplikacji wylogować, prawda? No to jak się możemy wylogować, no to klikamy sobie wstecz. I teraz najważniejsza informacja. Don't forget the pick on the credit and the pickup device. To oznacza, że kredyt trzeba odebrać. Możecie sobie z automatu, ja to zawsze robię coś takiego, jeszcze taki myk robię, że klikam, robię sobie po prostu print screena, żebym miał numer payment reference w razie reklamacji i tak dalej. I wtedy sobie możemy kliknąć tutaj guziczek i na tym guziczku, jak wpiszemy sobie street name, to pokaże nam najbliższy punkt, w którym możemy odebrać. Ale co najważniejsze, tu mamy gotowe. Co najważniejsze, niektóre osoby mieszkają na bardzo małych miejscowościach i rodzi się problem, bo na bardzo małych miejscowościach nie ma takich punktów do odbioru, bo nie ma na przykład, nie wiem, przystanków czy hali, gdzie autobusy przyjeżdżają, odjeżdżają, czyli takiego huba tak zwanego, na którym jest taki mały, sympatyczny, żółty automat, gdzie wprowadzamy kartę i on nam z automatu wykrywa numer karty i z chmury nam przekazuje. Więc pokażemy Wam z moim operatorem trik, który polega na tym, że poczekamy sobie na autobus, przyjedzie autobus i zobaczycie, w jaki sposób przed wejściem do autobusu odebrać kredyt na kartę. Jak to zostanie zasygnalizowane. Jesteście gotowi? No to ruszamy. Ok, moi mili, pokażę Wam teraz, jak się odbiera kartę. Przykładacie ją sobie do takiego, jak widzicie, odbioru produktu. Zaczyna świecić na czerwono. Cały czas ją trzymacie. Świeci na zielono i widzicie, przyjęta kwota 10 euro saldo i świeci na biało. Świeci na biało, odbieracie. Jest to oznaczone w sposób taki, tak wygląda czytnik i on się znajduje na boku autobusu przed pierwszymi drzwiami wejściowymi. A więc wedle tej instrukcji odbieracie sobie normalnie na kartę wszystkie swoje należności. A więc my żegnamy sobie autobus i mówimy Wam do usłyszenia.